Cześć, dzień dobry, z tej strony Rekin Biznesu. Witam Was serdecznie w nowym filmiku. Słuchajcie, na wstępie chciałbym powiedzieć, że dzisiaj filmik będzie dotyczył projektów kryptowalutowych. Przedstawię planszę. Planszę, którą otrzymałem pół roku temu. Wtedy jak ją otrzymałem, tam są wymienione projekty. Niektóre projekty, które przeczytałem, to wydawały mi się dziwnie, że to będzie mogło rosnąć. Dzisiaj po pół roku mogę stwierdzić, że ta plansza była naprawdę super fantastyczna. Mam nadzieję, że jak zobaczycie tą planszę w ciągu mojego filmiku, zapraszam do oglądania całego filmiku, bo dzisiaj będzie naprawdę interesująco i naprawdę będzie można posłuchać parę fajnych rzeczy. No jak na razie pokazuję tutaj nam rynek, słuchajcie, bo dzieje się i to dzieje się bardzo dużo i bardzo dużo dzisiaj ciekawych rzeczy będzie w naszym filmiku. Zaczynając może po kolei, no to co? No zaczynamy od naszego głównego gracza, czyli Bitcoina. Mamy go na 9574. Niby miały się zamknąć kontrakty, niby Bitcoin miał polecieć w dół. No jak widzimy, jak na razie mamy kreskę w górę, ale to jest rzecz po pierwsze. A po drugą rzecz, którą chciałbym Wam powiedzieć, no to jest moje ukochane Ethereum, o którym mówię tutaj od samego początku powstania kanału. Słuchajcie, wczoraj obejrzałem taki filmik takiego pewnego pana na YouTubie. Dobrze wiecie, ja nikogo nie krytykuję, ale no, rzuciło mi się, co usłyszałem, troszeczkę do myślenia mi dało, bo słuchajcie, ten pan powiedział, że on wraca do pewnych rzeczy, że on będzie teraz szukał projektów z dalszych setek CoinMarketCapu i będzie inwestował, bo tam można zarobić 500, 600, 1000% i tak dalej. No troszkę mi się to wydawało dziwne. Dlaczego? No dlatego, że ten pan istnieje w świecie kryptowalut już któryś rok i myślę, że no takie rzeczy to <laughs> powinien już dawno robić. No. Dlaczego teraz się obudził? No nie wiem. No. Może to jest pomysł na nowe dotarcie do pewnych ludzi. Ja nie zmieniam swojego pomysłu. Ja dobrze wiecie, mówię jak jest i u mnie nie będzie jakiejś lipy i jakiegoś tam wymyślania, bo coraz więcej ludzi sprzedaje się za jakieś tanie pieniądze i mówi o czymś, a w sumie myśli inaczej. U mnie tak nie jest, wiecie dobrze i tak nie będzie. Dlaczego chciałbym powiedzieć o Ethereum? Słuchajcie, jak powstał mój kanał, od samego początku mówiłem, że Ethereum to jest droga ku przyszłości. Nawet w tym nowym projekcie, który teraz powstaje, jest on jako fundament tego projektu. I chciałbym Wam pokazać, że nie ma co tu szukać, kombinować, nie wiem, wymyślać, cudować i czegoś bardziej, nie wiem, wymyślnego poszukiwać. Pewnie, że ktoś znajdzie może jakieś tam projekty i dzisiaj będę o nich mówił też, które są w dalszych setkach i które będą rosły, bo mają potencjał, ale słuchajcie, no po co tu szukać, nie wiem, cudować, jeżeli ktoś ma kapitał i ma go po prostu wolny, no i może go poświęcić, no bo wiadomo, no ja nie, słuchajcie, ja na moim kanale nie będę mówił rzeczy takich, że za tydzień ktoś zarobi 500% albo stanie się multimiliarderem, bo zdrowy człowiek, który ma troszkę oleju w głowie, no wie, że takie rzeczy to rzadko bywają, no. Prostym przykładem to jest, mogę powiedzieć, że tak, no jeżeli ja bym miał 100 tysięcy, no 100 tysięcy wolnych pieniędzy, tak, no jestem jakimś biznesmenem, mam takie 100 tysięcy, zarobiłem, przyszło mi jakoś, nie wiem, zrobiłem dobry deal, sprowadziłem coś, sprzedałem. I mam te 100 tysięcy i słuchajcie, mam 100 tysięcy i myślę, no kurde, co to kupić, no. Wczoraj dałem taki artykuł na Discordzie u nas, że jeden fundusz skupuje bitcoina, więcej kupił niż zostało wykopane po halvingu. No, ludzie kupują kryptowaluty i coraz więcej będzie ich kupowało. No i mam te 100 tysięcy. Słuchajcie, no co ja będę myślał? No kupiłbym sobie Ethereum. Zobaczcie, pokazuję wam ten wykres. To jest 90 dni, tylko 90 dni. Jeżeli ktoś już nie mówię, że miał kupić na tym spadku 120 tych dolarów, który tu jest, na samym końcu, tak? To będzie pozycja tutaj. Zobaczcie, które to było. 13 marca, załóżmy. No już nie mówię, że ma kupić 13 marca, ale niechby kupił nawet tutaj za, patrzcie, 17 kwietnia. No to kiedy był 17 kwietnia? Półtora miesiąca temu? 17 kwietnia kupuje i kupuje za 170 dolarów. 170 dolarów i dzisiaj ma od tego, od każdego jednego Ethereum ma na czysto praktycznie, bo zaraz już będzie 230, ma 60 dolców. No to zobaczcie, od 170 30% to wychodzi 51 dolców, ma 30 z hakiem, ma 100 tysięcy, ma 30 tysięcy dzisiaj? Gdyby to sprzedał dzisiaj, tak? Ja mówię. To nie trzeba być omnibusem. My mówimy tu na mniejszych po prostu pieniądzach, dlatego że po prostu takimi dysponujemy, ale jeżeli ktoś ma naprawdę duży kapitał i nie wie, co z nim zrobić, naprawdę może zaryzykować, no bo dobrze wiecie, że kryptowaluty to jest w pewnym sensie ryzyko, dlatego o niektórych projektach ja tu nie mówię, bo po prostu no nie chciałbym, żeby ktoś stracił swoje pieniądze, no. Dlatego mówimy o jakimś fundamencie, o jakimś tego. Pewnie, że może to pierdyknąć 30-50%, ale dobrze wiecie, że później jest to wraca w jakiś tam pułap i te pieniądze mamy cały czas.
Także chciałbym powiedzieć o tym Ethereum. No zobaczcie, no mówię cały czas, no zbliża się to 2.0. Ja myślę, że to Ethereum będzie, tak jak powiedziałem to już w wcześniejszych filmach, rosło małymi krokami. Rosło małymi krokami i w jakiś sposób będzie to zyskiwało. No, nie ma tu jakiegoś dużego ryzyka, nie ma tu jakiegoś, nie wiem, hype'u, nie ma tu jakiegoś czego, no bo to jest realny projekt, który będzie wdrożony. Ethereum 2.0. I dlatego ja uważam, że pewne rzeczy no, trzeba mówić i pokazywać, jakie są. A nie ma tu co wymyślać, że ja będę szukał teraz kryptowalut na 400 poziomie i nie wiadomo, kiedy to będzie rosło, a czy za chwilę nie spadnie, bo tam będzie niska płynność finansowa. Także to chciałbym wam pokazać o tym Ethereum. Co dalej chciałbym wam pokazać? Słuchajcie, założyliśmy to portfolio, o którym ja mówię cały czas. Wtedy to było, no też tu zaznaczyłem już 90 dni, ale to też nie jest jeszcze 90 dni. Pokazuję to cały czas, to co mamy tutaj, tak? Mamy te 5 projektów. I zobaczcie, słuchajcie, wtedy zainwestowałem niecałe 250 dolarów. Jeżeli to dojdzie za chwilę, bo już mamy 450, no mieliśmy już taki moment, tak? No później tak gwałtownie poleciliśmy w dół. Jeżeli to dojdzie do tego pułapu 500 dolarów, to mamy 100% zarobku. No nawet jakby to było, nie wiem, 4 miesiące, 120 dni. No to słuchajcie, przez 120 dni mieć 100% zarobku, no gdzie ktoś wam da takie coś? Nie robiąc nic, nie idziecie do pracy, nie wstajecie rano, nie musicie harować, nie musicie, nie wiem, cudować, po prostu wkładacie sobie jakieś środki. No i niech ktoś włożył 1000 złotych, tak? 3 miesiące temu załóżmy. Ma dzisiaj prawie 2000? No ma. Można sobie jechać gdzieś jakiś, zrobić weekend fajny, odpocząć, wyjąć te 1000, a tamten 1000 niech se leży. No takie są inwestycje, o takich inwestycjach my będziemy tu rozmawiać. My nie będziemy tu mówić o Bóg wie jakich cudach, niewidach. No, tak po prostu wygląda u mnie to i ja to tak widzę. Realna rzeczywistość, a nie wymyślone bajki i pisania palcem po wodzie, a może to będzie, a może się stanie, a może nie. Nie, to są fakty, po prostu fakty, które wydarzą się za jakiś czas. Co więcej chciałbym wam powiedzieć. Słuchajcie, o Jezu, przepraszam, wyszłem z tej opcji. Wczoraj także tak samo pokazała się taka wiadomość u pewnego pana na kanale. Oglądam, bo dobrze, tak jak wiecie, oglądam różnych youtuberów, bo uważam, że człowiek nie jest omnibusem i trzeba korzystać z różnych dróg, informacji i trzeba się wszędzie odnaleźć i trzeba wszędzie być, żeby skupiać to wszystko i wyciągać pewne wnioski. No i pewien pan na kanale poinformował nas oczywiście, A co tam powiem, że to jest pan Jarząbek oczywiście. Przedstawił taki filmik, że rusza Polkadot. Polkadot, o której ja mówiłem już, no nie wiem, półtora miesiąca temu pokazywałem wam, nawet w tym portfelu, portfolio zaznaczyłem przecież, że mamy, że rusza drugi etap. I te coiny nie są na razie do kupienia na żadnej giełdzie, ale już będą następne sprzedawane. I słuchajcie, o tym projekcie, o którym ja wam mówiłem cały czas, o projekcie Kusamo, no KSM, żeby tutaj nie szukać, to zaraz wpiszemy i wam pokażę. Jest to traktowane jak taki projekt badawczy Polkadot. No słuchajcie, no zobaczcie, no tutaj też jest 90 dni. Ten projekt był, ja pamiętam, ja go kupowałem, później go sprzedałem, bo pamiętacie, mówiłem wam, ja go kupowałem za 2,5 dolara. On już kosztował, moi drodzy, prawie 8 dolców. I słuchajcie, Polkadot będzie sprzedawała teraz w tej drugiej fazie te swoje tokeny w takim obiegu zamkniętym. I Kusamo działa na tej bazie. Oni są takim projektem innowacyjnym, tym takim testnetem, jakby można powiedzieć. I słuchajcie, jeżeli to będzie taki dalej tak szło do przodu, jak tego, ta innowacja tego Polkadot, te wszystkie ich nowości, ten nowy system blockchainowy, to projekt Kusamo będzie to wszystko badał, więc on to samo powiedział, więc ta cena będzie rosła. Ja już to mówiłem, nie wiem, 2 miesiące temu o Kusamo, że to jest mój czarny koń, więc zobaczcie, ja tu nie wymyślam, ja tu nie tworzę wizji jakichś moich, po prostu ja coś mówię, co się sprawdza. Pewnie, że powiem niekiedy pewną rzecz, że może to się wydarzy, na przykład może cena urośnie, ale się to nie sprawdzi od razu, bo może za jakiś czas. No niestety tak to wygląda. Ale ten projekt trzeba uważać, trzeba go obserwować i takich projektów jest wiele. I to nie ma co wyszukiwać, cudować, szukać, nie wiem, po ciemku, bez latarki, chodzenie po pokoju, a może się trafi, może znajdę gołą babę i jak się zapalę światło, to będzie ekstra laska, a nie jakiś pasztet. No tak to wygląda, no ja tak to uważam. Okej, drugim projektem, którym chciałem dzisiaj powiedzieć w naszym filmiku, to jest projekt, już wpisuję go zaraz, słuchajcie, tutaj, Chiliz, słuchajcie, dobrze wiecie i dobrze znacie ten projekt. Słuchajcie, projekt odpowiedzialny za wydawanie tokenów klubowych. UFC też wydali, podpisali współpracę. Ale słuchajcie, w czerwcu to też wszyscy zaczynają o tym mówić. Ja nie, żeby tu nie zabrzmiało, że ja kogoś tu napędzam, żeby ktoś kupował Chiliz. Broń Boże. Ja tylko mówię to, co może być. I wiele youtuberów będzie o tym mówiło i już mówi. Słuchajcie, w czerwcu Chiliz Wydaje tokeny FTO, czyli będzie można kupić na ich giełdzie, przepraszam bardzo, nie wydaje, tylko będzie można kupić na ich giełdzie, no wydaje, można powiedzieć, FTO FC Barcelony. Wydali, dobrze już wiecie, tokeny Juventusu, które te tokeny wzrosły o 300% już. Jest to jakaś forma, w którą będzie można zainwestować pieniądze. Powiem Wam otwarcie, ja kupiłem sobie Chiliza już. Kupiłem sobie wczoraj jakąś tam część i czekam, jeżeli to spadnie teraz, to kupię jeszcze, dokupię jeszcze. Mój plan jest taki, że założyłem sobie już, znaczy założyłem, nie założyłem jeszcze, ale ściągnąłem sobie aplikację giełdy Chiliz, jest do pobrania ze sklepu Google Play. Zarejestruję się tam i poczekam, jak wejdą tokeny FTO i kupię tych tokenów trochę. Trudno, jeżeli nie wzrosną, no to będę czekał, jak to pójdzie do góry. Jeżeli spadną, no to jest to jakieś ryzyko i nie zarobię po prostu na tym i tyle. A być może po prostu sprzedam wszystkie Chilizy, jak to będzie naprawdę ekstra cena, jak będzie ten szał zakupowy FC Barcelony. Dobrze wiecie, klubu, który jest rozpoznawalny na całym świecie. To bym chciał powiedzieć też o tym Chilizie. Co jeszcze chciałbym powiedzieć o następnym projekcie? Słuchajcie, za chwilę pokażę Wam tą planszę, którą pół roku temu przysłał mi no, kolega z Discorda, Sasza. Pokazał mi po prostu, wtedy wydawało mi się to dziwne. Zaraz wejdę to, bo mam to zapisane, tą planszę, więc zaraz pokażę i tam sobie porozmawiamy. Także ten Chiliz, to Kusamo, no warto to obserwować, warto obserwować w ogóle, śledzić, co się dzieje w Polkadot. Jeszcze jeden projekt Wam pokażę, który, o widzicie, znowu wyskoczyłem z tego, który również, o którym mówiłem bardzo dawno temu już i który mam na portfelu i dobrze wiecie o tym, jest projekt Kawa, oparty na kosmosie. 90 dni, słuchajcie, i ten projekt można było kupić, jak dobrze zobaczycie, po około pół dolara. Ja chyba go kupowałem 0,43 centy. Dzisiaj, drodzy moi mili, on kosztuje prawie 1 dolca. No, jeszcze nawet powiedziałem ostatnio, że po cichu liczę, że będzie 1 dolar. No i po cichu prawie się to sprawdziło. Czy teraz będzie odreagowanie i to spadnie? Być może tak. Być może tak. Być może będzie to miejsce na to, żeby wejść w ten projekt, ale nie teraz myślę, bo to jeszcze jest teraz górka. Ale też mówiłem o tym projekcie bardzo dawno na moim kanale.
Więc słuchajcie, zobaczcie, to są 3 projekty, na których praktycznie można było zarobić 100%. 100% w ciągu 3 miesięcy. Więc nie trzeba być, nie wiem, omnibusem i nie trzeba być, nie wiem, wróżką Cecylią z kryształową kulą czy Gandalfem ze swoją laską, tylko po prostu no być, interesować się, tak jak powiedziałem, czytać, aktywnie uczestniczyć w świecie rynku krypto, oglądać mój kanał, na który zapraszam Was serdecznie, polecać go, żebyśmy się rozrastali. Dziękuję za lajki, za suby. Proszę Was o więcej, no bo to pozwala docierać. Mam już 300 subskrybentów, naprawdę jesteście kochani, super, fantastyczni. Cieszę się, bardzo, bardzo, bardzo ogromnie dziękuję Wam za to. Będę wkładał więcej pracy, będę się bardziej angażował i chcę, żeby to wszystko po prostu funkcjonowało jeszcze lepiej, jeszcze fajniej, jeszcze zajebiściej. To są te projekty, o których mówię. No to są takie 3 projekty. Takich projektów jest masa, proszę Państwa. To jest, nie wiem, ileś godzin siedzenia i rozmawiania bym musiał tu siedzieć, gadać, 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 gadać. A ja wiem, że jak coś jest długie, to nie za bardzo to się chce oglądać, bo to jest nużące i tak dalej. Dzisiaj wymieniłem te 3 projekty i na co trzeba zwracać uwagę. Teraz chciałbym Wam pokazać tą planszę, o której mówiłem. Dlaczego chciałbym pokazać tą planszę? Dlatego, że ta plansza, uważam, o, czekajcie, o jest. To jest plansza, która jest teraz uaktualniona. Zobaczcie. Przytrzymam dłużej, żebyście mogli sobie zobaczyć. I tu są projekty, którymi warto się zainteresować. Ja tą planszę miałem w takiej postaci, zaraz Wam pokażę, taką dostałem wtedy pół roku temu. Żeby było widać wszystko, to wezmę sobie tak najpierw tą część, tak? Zobaczcie. O to nie, jeszcze, o tak, dobra, tak jest. Słuchajcie, wtedy dostałem, tu był, zobaczcie, jest Theta, jest Teal, jest Tornchain, jest Ion, jest ZeroX, jest Raiden, jest Band Protocol, Matic, słuchajcie, EXREN, Matic, przecież teraz tak wystrzelił. Naprawdę, to są ten gościu, który to stworzył, obserwuję go na Twitterze, no po prostu zrobił zajebistą robotę i ja uważam, że zerknijcie na te projekty, zobaczcie je, bo trzeba trzymać rękę na pulsie. Ja nie mówię, broń Boże, żebyście wykupowali coś, bo ja powiedziałem, żeby coś kupić, to trzeba, nie wiem, prześledzić to, zobaczyć, jaka tam jest społeczność, jaki team, co jest wart ten projekt, jaki ma płynność na giełdzie, na jakich giełdach jest i tak dalej, i tak dalej. To nie jest prosta rzecz. Słuchajcie, to nie jest tak, że ktoś wam powie, szczeli, Jeden pan też na YouTubie robił tak, że se co środa losowo pył. No, kupujemy ten projekt. No, można tak robić oczywiście. Tylko ile trzeba mieć hejsu, żeby co środę sobie kupować coś, szczelić, sobie wylosować. No. Unibright, słuchajcie, no przecież wtedy, to było pół roku temu, to kosztowało to dolar, nie wiem, 80. Dzisiaj prawie 6 kosztowało niedawno. No. Dobra, to jest ta pierwsza część tej tabelki, no i przejadę na tą drugą część. Trochę rozszerzę, o, tak. Więc słuchajcie, dla Was po prostu to pokazuję, jak to wygląda. Trochę zmniejszę, bo nie, o, dobra. Jak to wygląda? Uważam, że z tej grupy, z poprzedniej i z tej grupy warto się zainteresować tymi projektami. Wejść w tą aplikację, którą ja pokazuję Wam na przykład i zaznaczyć sobie tam gwiazdeczką obserwowany, obserwowany i patrzeć, co się dzieje. Wejść od czasu do czasu, przeczytać gdzieś, nie wiem, czy to ma być forum Bitcoin, czy to ma być Twitter, czy to ma być Instagram, czy to ma być Facebook, czy to nasz Discord, na którym też jest bardzo dużo informacji, na który serdecznie zapraszam. No naprawdę ekstra grupa i super fantastyczni ludzie. Słuchajcie, to trzeba wszystko na bieżąco analizować. Można sobie kupić Ethereum i położyć po prostu, żeby to leżało, tak jak widzieliście, bo wiem, że za pół roku wchodzi 2.0, no to ta cena powinna rosnąć. Nie, te projekty czasami jest tak, że mają gwałtowny wyszczał. No nie wiem, dochodzi jakaś informacja, jakiś coś. Warto wtedy kupić ten projekt na wyższe, ale go po prostu sprzedać, po prostu. I kupić ewentualnie znowu, odkupić więcej go i przytrzymać znowu i tak dalej. Można tak robić. Pewnie, że takie rzeczy są normalne i nie trzeba być hodlerem, nie wiem, na ileś set lat. Pewne rzeczy się hodluje, ale też trzeba, mówię, słuchajcie, to co ja powtarzam, w kryptowalutach trzeba mieć plan działania, po prostu no, krótko i na temat. Ja powiedziałem, po co ja, zresztą przecież słuchajcie, po co ja nazwałem wyzwanie krypto Bitcoin na 4 lata? Przecież mogłem powiedzieć tak, kupuję Bitcoina i nie wiadomo na ile. Nie, plan jest na 4 lata, jasno określony. 4 lata do następnego halvingu. I tak właśnie zaczynajcie swoją przygodę z jasnym, określonym planem. Co, dlaczego, kiedy kupić, za ile, a za ile wejść, a za ile sprzedać i tak dalej. Jeszcze raz pokażę tą pierwszą planszę. Tak to wygląda, słuchajcie. Trzeba mieć jasno określony plan.
Na tym kanale będzie jeszcze bardzo często mowa o różnych projektach, o których trzeba wiedzieć, o których trzeba mieć w portfelu i warto się nimi zainteresować. Pokazałem Wam dzisiaj to, co może dawno, ale słuchajcie, no też to było, jeszcze nie miałem kanału, jak ja to dostałem. Teraz mi się, kurde, mówię, przypomniałem, mówię, Boże, ja miałem takie, gdzieś wyszukałem w historii, dałem, mówię, chyba nie znajdę tego, ale znalazłem i pokazuję Wam. Zapraszam serdecznie do subskrybowania, obserwowania i polecania. Nasz Discord zapraszam. Warto być, widzicie, ze mną, z moim kanałem. Tu nie ma lipy i ja nie pierdolę głupot, za przeproszeniem, o czymś i nie marzę gdzieś i nie bujam w chmurach. Po prostu realnie pokazuję, jak jest i realnie pokazuję, jakie mamy zrobione zakupy, kiedy były zrobione, za ile i ile można jasno i wyraźnie zarobić na danym takim projekcie. Dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam na następny filmik, a na dzisiaj już tyle. Z tej strony Rekin Biznesu, trzymajcie się ciepło, hej, pozdrawiam.